Siemanko wszyscy, witam Was serdecznie po krótkiej przerwie związanej z przerwą noworoczno-świąteczną. Zapraszam Was na kolejny film z serii Szybka Akcja bez zamulania. Jesteśmy cały czas na jeziorze Sander w Niemczech. Zajmujemy się teraz płocią. No słuchajcie, z tą rybą troszeczkę jest zawsze problem, zarówno tutaj, jak i na kanale w Gandawie, jak i w innych lokalizacjach. Zawsze mam problem i płoć zostaje mi na koniec, szczególnie unikatowa. Tak więc pokażę Wam, jak złapać płotkę, w jakiej lokalizacji. Wrzucę oczywiście marker i generalnie pokażę Wam, jak ten, tą rybę złapać. Łapiemy na grunt, łapiemy oczywiście federowo i teraz próbowałem na tym łowisku kilkanaście przynęt, próbowałem różnych opcji, próbowałem od samych początków wszystkich larw. Jeżeli, larwy są najlepszą opcją, jak chodzi o, o właśnie płoć. Próbowałem stonogi, próbowałem no, wielu przynęt, no i zobaczycie efekt końcowy. Powiem Wam szczerze, przy płoci coraz więcej na tych wyższych levelach trzeba już się zastanawiać jednak nad, nad tą zanętą na białe małe ryby. Tak więc polecam zdecydowanie. No ja tutaj jeszcze oczywiście, jak widzicie, łowiłem karpie na, na, na kukurydzę, tak więc kilka, kilka wędek tutaj zarzucę od razu, ale Wam pokażę, na co łapałem naszego, zobaczcie, na stonogę. Bez zadziorówki cztery, nie, nie dawajcie większych niż dwa. dwa albo cztery to jest maksymalnie, na co się można złapać. Jak widzicie, płotkę zwykłą na stonogę złapałem. Aczkolwiek medalówkę, medalówkę unikat, zobaczycie sami. Oczywiście medalówkę też na stonogę i też haczyki cztery, H cztery. Pamiętajcie, żeby nie przesadzać, bo jeżeli wrzucicie tutaj jedynkę albo jeden zero, to unikata nie złapiecie. Żółta larwa w nocy. Słuchajcie, hit totalny, żółta larwa w nocy, unikatowa płoć została złapana. Tak więc rzucę Wam oczywiście marker i generalnie no, zaskoczenie totalne, bo na żółtą larwę mało się łowi, nie ma tam informacji, że płoć bierze, aczkolwiek jak widzicie też można złapać. Popatrzcie, żółta larwa, a jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o, o płotki, też na larwy muchy, muchy plujki możecie próbować. Generalnie larwy to jest to, co płocie lubią najbardziej. Także jeżeli podobał Wam się ten filmik, oczywiście kliknijcie subka i łapka w górę. Dzięki serdeczne, trzymajcie się do następnego.